Cześć, z tej strony Dawid, witam Was na vlogu numer 4. Tym razem podsumujemy sobie półtorej dobową zasiadkę na Dębowej i przy okazji pokażę Wam, czego używam do przygotowania moich zestawów końcowych. No to zaczynamy. Siemanko, po 2 tygodniach od zawodów wracam tutaj. Ponoć nic nie bierze, ale to się zaraz okaże. Mamy przed sobą całe półtorej doby zasiadki. No i co? Zestawy już przygotowane, zaraz wywozimy. Na jednej oczywiście mój ulubiony Monster Chocolate. Zestawu nawet nie zmieniałem, bo nie było kiedy. Czyli dalej mam mój zestaw rzutowy. Na drugiej wędce zestaw praktycznie ten sam, z tym, że tutaj lądują dwa ziarenka orzeszka tygrysiego podbite koreczkiem, żeby się to fajnie tak o na dnie prezentowało. Haki z Jetfisha, kurczę, jestem mega z nich zadowolony. W żwirze sprawdzają się elegancko, w ogóle się nie tępią, mega ostre. Łowić tym razem będziemy z wywózki. Tutaj mamy taki miksik, pelet ochotka, pelet z Mivardi szybko pracujący i do tego kulasy z Carp Targeta. Więc takim miksikiem będę sypać. No i oczywiście standardowo jak na Dębową orzech tygrysi. Nie będziemy sypać za dużo, tylko tyle, ile zmieści się tutaj do tej łódeczki. O, karpiowe graty. Łódeczka oczywiście z Boatmana, bardzo polecamy, mamy je w ofercie.
Taki mały, taki mały, może świętym być. Patrz, jak kurde chodzi. A taki pyrtek, a tyle szkód narobił. Kurza twarz. Patrz, jak kurde skubany.
Trzeba łowić. Pokażę Wam jeszcze, jakich materiałów i akcesoriów używam do wykonania zestawów końcowych. Nie jest to poradnik związania. Jeśli chcielibyście taki poradnik, to zostawcie komentarz. Tutaj tylko Wam pokażę, czego ja używam. Do wykonania strzałówki używam fluorokarbonu z Kordy 0,40 mm, bo łowię dosyć delikatnie. Tutaj bezpieczny klip z bolcem z Undercarpa, gdy łowię z wywózki. Wtedy też krętlik, wtedy też ciężarek z krętlikiem, a gdy łowię z rzutu, no to klasyczna torpeda 100-gramowa. No i później <clears throat> oczywiście krętlik do szybkiej wymiany i rurki antysplątaniowe długie z Nesha.
Plecionki Skinlink w otulinie 20 lb do łowienia z rzutu, a do łowienia z wywózki armolinki bez otuliny, miękkie, cienkie, łowimy delikatnie. Ciężarki z Foxa na przypony. Haczyki w zależności od dna, gdy dno mam muliste, wybieram kordy Kamakury, White Gape szóstki, małe haczyki, a gdy mam piaszczyste dno, na przykład gdy łowię na jakichś żwirowniach, wtedy wybieram kurwszanki z Jetfisha, bo w ogóle się nie tępią, jestem z nich mega zadowolony. Do balansowania czy tam podbijania przynęt używam korka do przynęt z Undercarpa, do tego takie wiertełko 6 mm.
Gdzie to? Co to?
Ale szybko. Dawaj. Do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, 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 już mam.
Masz?
Mam, już.
Dobra.
Razem wpadły nam 4 rybki o wadze łącznej około 30 kg. No i tym big fishem w tej czwórce był mój amur około 10 kg. Koniec weekendu, wracamy do domu, trzeba troszkę pomieszkać, więc trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą.